Panie, wołam o Twój dom! Wołam o Twój dom, Panie! O Twe ciało dojrzałe, miłość wzajemną i wiarę, wiarę. Wołam o Twój dom! Ja wołam o Twój dom, Panie! Niech Twoja wola się stanie, Twój dom niech tu z mocą powstanie. Jak mówią słowa, stąd zacznie się od kościoła. Wołam, niech zniknie zazdrość, zawistność, plotka i pośpiech w osądach, kłótliwość i rozłam, które niszczy twoje ciało od środka, Panie. Jedność jest w planie, a nie rozróżnianie na denominację.
Będziemy mówić o pieniądzach w Kościele, czy o wszystkich tych tematach, pensjach pastorów, dziesięcinach, manipulacjach przed zbieraniem składki, ogłaszaniem, że coś tam, obciążaniem winą ludzi, że są zobowiązani do czegoś i tak dalej, i tak dalej.
Dzięki Ci za poznanie, dar, rozeznanie. Objaw naprawdę, co znaczy być Twoim ciałem. Pokory więcej nam potrzeba. Wiem, przede wszystkim to mnie, bym już innych nie oceniał.
Będziemy tych wszystkich rzeczy dotykać, ale może niekoniecznie wszyscy z tego nauczania wyjdą dzisiaj zadowoleni.
Przemieniam umysł co dzień. Przekazałeś chwałę nam, my mamy być jedno.
Nie? I może niekoniecznie ci, którzy się spodziewają, co ja dzisiaj powiem, na końcu powiedzą, o, to jest to, czego się spodziewaliśmy, z każdej możliwej strony.
Że Ty nas posłałeś w świat, musi mieć pewność. Swego Syna dałeś jako bramę jedyną. Mamy Cię poznawać, a nie żonglować literą. Panie, wołam o Twój dom! Wołam o Twój dom, Panie! O Twe ciało dojrzałe, miłość wzajemną i wiarę, wiarę. Wołam o Twój dom! Ja wołam o Twój dom, Panie! Niech Twoja wola się stanie, Twój dom niech tu z mocą powstanie. Czuję, jak cierpisz, gdy Twe dzieci mają spór. Jestem tu, by się modlić jak Nehemiasz za Twój zbór. Widać już, jak oczyszczasz kościół swój pod Twój wzór. Dość bałwochwalstwa, dość struktur, tylko król ją. Ducha kontroli, gromie buntu, religii. Każdy musi stąd odejść bez gadania w trymigi. Wszystkie zbędne doktryny wyczyść, objaw jak Ty to widzisz, byś więcej, Panie, już nie musiał się wstydzić.